Obrys każdej przegrody strukturalnej można zmieniać i skorzystamy z tego, żeby wykonać tutaj takie wycięcie w naszej przegrodzie strukturalnej pod istniejącą, pod istniejące okna kolankowe. Wchodzę do wewnętrznej edycji, musimy tutaj włączyć warstwę schematu. Warto sobie wyłączyć na pewno na początku widoczność tych elementów i tutaj mamy tak zwany kontekst, czyli to wszystko, co jest poza naszą przegrodą strukturalną w modelu. Na razie kontekst sobie wyłączymy, dobijemy tutaj kolejne punkty do naszego obrysu przegrody strukturalnej, tak żeby wykonać właśnie ten, ten tutaj fragmencik tego naszego obrysu, który będzie dostosowany do naszego okna kolankowego, tego takiego zestawu, czyli tutaj mamy wprowadzone okno, u góry jest okno połaciowe, które się składa. Także wbijam tutaj po pierwsze te dwa punkty, pod, po czym przesuwamy nasze krawędzie i gotowe.